Przygotowujemy się do kolejnego, czwartego Europejskiego Kongresu Finansowego dwa tysiące czternastego tym razem. I w ramach grupy tematycznej związanej z infrastrukturą w ostatnim okresie szczególnego znaczenia nabrały kwestie związane z jej zrównoważonym rozwojem. Dlaczego? Głównie dlatego, że struktura decyzyjna zasadniczo się zmieniła. My operujemy takim pojęciem jak imperium. To się wiąże z tym, że mamy odniesienia na poziomie europejskim, odniesienia na poziomie krajowym i odniesienia na poziomie trzech poziomów samorządowych. W związku z tym, że infrastruktura co do natury ma charakter związany z dużą aktywnością, właściwie gospodarzem jest strona publiczna, stąd akcentowanie tych poziomów i uświadomienie, na jakim poziomie zapadają jakie decyzje, jest niezwykle ważne. I kwestie koordynacyjne związane z różnymi programami, tak jak na przykład polskie inwestycje rozwojowe, czy przekształcenia w kierunku Banku Rozwojowego, Banku Gospodarstwa Krajowego. Te wszystkie elementy są niezwykle ważne i trzeba mieć dużą wrażliwość na charakter powiązań i mieć świadomość wielorakich powiązań i co dotyczy struktury merytorycznej, bo telekomunikacja, energetyka, transport są wzajemnie powiązane i wzajemnie zależne. Koordynacja wysiłków i inwestycyjnych, i eksploatacyjnych we wszystkich obszarach jest niezwykle ważna. Więc mamy do czynienia z bardzo istotnym, szerokim obszarem tematycznym, a jego struktura wewnętrzna jest bardzo złożona. Stąd świadomość konieczności koordynacji, zrównoważenia poszczególnych programów i działania na poziomie strategii wyposażonej w narzędzia i instrumenty, które tą strategię pozwalają realizować, to są wszystko elementy, którymi się zajmujemy, które chcemy pokazać na przykładach i uzasadnić. I marzy nam się, żeby wypracować rekomendacje, które podniosą i skuteczność rozwoju samej infrastruktury, ale również umożliwią nam szybszy rozwój gospodarczy. Przygotowując czwartą edycję Europejskiego Kongresu Finansowego, zajmujemy się tematyką, która jest bardzo naturalna dla infrastruktury, a wiąże się z relacją między stroną publiczną, która jest jakby naturalnym gospodarzem tematów związanych z infrastrukturą, a stroną prywatną, która może odegrać bardzo różną rolę w zależności od tego, jak się te relacje publiczno-prywatne zdefiniuje. Nam się wydaje, że zachłyśnięcie się tym, co dotyczy dwóch perspektyw, bo taka jest bieżąca sytuacja unijnych i bogatym źródłem finansowania, które wynika z pomocy europejskiej, może prowadzić do ograniczenia zdolności rozwoju infrastruktury w późniejszych okresach. Zakładając, że strategiczny rozwój dotyczy długiego okresu czasu, przyjmując perspektywę dwa tysiące trzydziestego jako perspektywę definiowania tego rozwoju, no to mamy dziesięć lat po zakończeniu drugiej perspektywy. Trudno sobie wyobrazić, żebyśmy mieli możliwość korzystania z trzeciej, tak bogatej w źródła finansowe pomocy europejskiej. Więc istotną rolą jest rola kapitału prywatnego i istotną rolą jest relacja publiczno-prywatna. Więc w tym roku po raz pierwszy chcemy zorganizować warsztaty do, odnoszące się do relacji publiczno-prywatnej, czyli tak zwane P P P w skrócie. I chcemy pokazać w odniesieniu do polskiego systemu prawnego, który odnosi się i do konstytucji, i do kodeksu cywilnego i innych norm prawnych, że to nie jest kwestia tak ważna z punktu widzenia konieczności zmiany prawa, ale jest bardzo ważna z konieczności zmiany zachowań. I wydaje się, że transformacja ustrojowa jakby uzasadnia to, żeby zwiększyć rolę strony prywatnej i spróbować zbudować przyjazny klimat relacji publiczno-prywatnej, przyjazny dla rozwoju infrastruktury. W ramach przygotowań do Europejskiego Kongresu Finansowego dwa tysiące czternastego zajmujemy się w bloku infrastruktury również energetyką. Są to zagadnienia w ostatnim okresie szczególnie nabrzmiałe czy też budzące emocje, bo odnoszą się do tego, co określane jest często jako bezpieczeństwo energetyczne. Polski rząd, a właściwie polski premier przedłożył propozycję Europejskiej Unii Energetycznej. Mamy szereg elementów, które są ważne z punktu widzenia i tego, co kto rozumie pod pojęciem bezpieczeństwa energetycznego, jak i różnych czynników, no bo czym innym jest system elektroenergetyczny, czym innym jest system gazowy, czym innym są inne źródła paliwowe. Ważnym zagadnieniem jest kwestia kosztu korzystania ze środowiska. Innym elementem z kolei jest bogactwo naturalne, narodowe, jak kiedyś uważaliśmy węgiel. W związku z tym jest szereg zagadnień, które wymagają uporządkowania. Jest szereg elementów, które są ważne z punktu widzenia uwzględnienia wzajemnych zależności.
I niewątpliwie widać, że musimy dopracować się definicji własnej, jak my Polacy rozumiemy nasze bezpieczeństwo energetyczne, jaka jest nasza rola i nasze miejsce i jaki możemy mieć wpływ na rozwój zagadnień związanych z energetyką i bezpieczeństwem energetycznym w Europie. To jest coraz istotniejszy zakres dyskusji publicznej. Chcemy przybliżyć tę tematykę na kongresie. Chcemy w ramach dyskusji eksperckiej wypracować nasze rekomendacje, które z tą tematyką się wiążą. Więc zapraszam Państwa na kongres do Sopotu dwa tysiące czternasty, dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego czerwiec bieżącego roku. Będzie nam miło się z Państwem spotkać.